Już niebawem po kilkuletniej przerwie na trasę Szczecin-Świnoujście powróci wodolot. Ten środek transportu to szybkość połączona z atrakcją.
Woschod siedemdziesiąt to typ wodolotów rzecznych często spotykanych u naszych wschodnich sąsiadów. Ten przybył do nas niespełna tydzień temu z Kaliningradu, Królewca, gdzie kursował z tego miasta do Elbląga. Na pokład zabiera siedemdziesiąt jeden osób pasażerów i kilkuosobową załogę. Jeden silnik spalający sto sześćdziesiąt kilogramów paliwa na motogodzinę pozwala na rozwinięcie prędkości do sześćdziesięciu kilometrów na godzinę. Na trasie Szczecin-Świnoujście prawdopodobnie kursował będzie cztery razy, po dwa w każdą stronę. Jeden przelot to czas około siedemdziesięciu pięciu minut. Wodny samolot może pływać do siły wiatru czterech stopni w skali Beauforta. Szczeciński armator wydzierżawił wodolot do pierwszego maja tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku. Rozpocznie on kursy, jak tylko zostaną załatwione wszystkie sprawy związane z homologacją i względami bezpieczeństwa, a nastąpi to już niebawem.